No i witam Was w kolejnym odcinku Rozbudowa makiety. Jak wspominałem w poprzedniej części, dzisiaj zajmiemy się dokończaniem malowania, a mianowicie chodzi mi o cieniowanie elementów. Troszeczkę sobie spatynujemy peron, wycieniujemy sobie góry, tak żeby się niewiele różniły od tego, co już jest zabudowane. Także zapraszam do obejrzenia tego krótkiego odcinka. Tak więc może na początku pokażę, co będzie mi potrzebne do tego, żeby to wszystko wykonać. Na początek może pokażę pędzle. Postaram się je tutaj wszystkie tak jednocześnie pokazać. O, tu mamy pędzle różne różnice. Twarde, mięciuśkie, takie pośrednie, bardzo miękkie. Również takie pędzelki malutkie, zwichrowane, zupełnie zwichrowane, które też się przydadzą do zrobienia jakichś tam mikrorys, czy też takiego mikro cieniowania. Wszystko się przyda. Oprócz tego potrzebna będzie też biała farba, akrylowa najlepiej. Do tego taki zestaw suchych pasteli, bo jak wiecie, nie posiadam aerografu. Wszystko patynuję głównie suchymi pastelami. Teraz pokażę, jak to wykonać. Przycieniujemy sobie troszeczkę rampy, żeby wyglądała tak jak tutaj. Nie wiem, czy to widzicie. Tu już w tym miejscu jest powiedzmy na gotowo. Całą resztę zaraz sobie tutaj przećwiczymy, zobaczymy na jednym kawałku, jak to robić. A resztę sobie zrobię już za kamerą, nie będę Was zanudzał. Chodzi tylko o pokazanie metody, w jaki sposób ja to robię. Metod pewnie jest wiele, także od razu zastrzegam, nie jestem jakimś mistrzem w patynowaniu. Zazwyczaj im więcej się robi tych obiektów, tym lepiej to potem wychodzi, czyli trzeba to po prostu ćwiczyć. Ja jako próbkę właśnie miałem taką skałkę pomalowaną, sobie tutaj ćwiczyłem różne tonacje kolorów, jak to mniej więcej wyjdzie. Do tego czasami używam farby czarnej, plakatowej i zielonej.
Ale w tym przypadku, jak przećwiczyłem to na tym kawałku, niestety te farby nie zdają mi efektu, za bardzo, za duże mazy się robią i wychodzi to po prostu brzydko. No i na koniec taki średni pędzelek do pozamiatania pozostałości właśnie tych pasteli, tego proszku i takiego ogólnego wizualnego wygładzenia. Pokażę też, jak delikatnie wycieniować taki budynek, który robiłem. On jest delikatnie spatynowany. Jeszcze troszeczkę poprawek wymaga, ale tak jak mówię, to zrobię sobie poza kamerą. Tutaj będzie mi chodziło bardziej o pokazanie metody, jak to zrobić. Tu komin. Fajnie się to prezentuje. Pokażę może na tle budynku, który w ogóle nie został jeszcze spatynowany. O, zobaczcie, taka jest różnica. Ja sobie przestawię kamerę i pokażę to dokładniej. O, teraz to będzie widać lepiej. Tu jest budynek niespatynowany. Tu jest spatynowany. Delikatnie. Tak jak mówiłem, jeszcze troszeczkę. Wydaje mi się, że tutaj na dole muszę dodać troszeczkę zielonego, ale to zobaczę, jak to się będzie komponowało na tle właśnie podłoża i trawy, które mam zamiar wykonać do wystroju, więc budynek zawsze mogę sobie potem podnieść i delikatnie jeszcze docieniować w zależności od tego, w jakim miejscu będzie stał, żeby to tak fajnie pasowało. Tutaj jeszcze chciałem pokazać, jaki efekt będę chciał osiągnąć. Tutaj jest takie przybrudzenie przez, powiedzmy, jakąś tam ściekającą wodę. Taki mniej więcej efekt będę chciał uzyskać. Podobnie zresztą jak tutaj w rogach. Spróbuję to oświetlić, chociaż nie wiem, czy będzie coś widać. O, zobaczcie, tam porobiłem takie zacieki na betonie, w narożnikach. Może troszeczkę są jeszcze za mocne, chociaż tutaj widzę, że kamera troszkę przekłamuje, bo jak przyświecę mocno lampą, to te zacieki są tak jakby za mocne, ale to mogę przycieniować zawsze jeszcze farbą tą szarą, tak skontrować, tak jakby, żeby właśnie troszeczkę zniwelować, jak będzie za ciemno. Więc myślę, że na początek zajmiemy się tą trudniejszą częścią, czyli cieniowaniem właśnie tej rampy. W tym celu, jak widzicie, przygotowałem sobie taki pojemniczek.
Na pastele. Ja sobie tu troszeczkę to oddzielę, bo mi się te kolory tu zaczynają troszkę mieszać, a tego bym nie chciał na razie, żeby mi się mieszały w niekontrolowany sposób. Pędzelki całkowicie suche. Całkowicie suche używam pędzelki. Ja sobie tu delikatnie przygotuję troszeczkę. Przygotuję sobie troszeczkę tutaj tej pasteli. Ścieram ten pył nożykiem. Może tyle wystarczy. Zobaczmy, ile tego wyszło. No sporo, ok. Obstukać troszkę. Do tego troszkę takiej rdzawej, brązowej i do przełamania takiej czerwonej. Teraz to sobie lekko wymieszam. No i na końcu oczywiście czarnej. Czarna strasznie brudzi. Na razie tyle. Tak mówię, tą czarną to bardzo, o, zobaczcie palce. No ale to nic, co jakiś czas trzeba przecierać te ręce, bo to brudzi. Ok. No i teraz wybieram sobie pędzelek. Zależy, jaki efekt chcę osiągnąć. Powiedzmy, że wezmę sobie na razie ten cieńszy na próbę i zobaczymy, co się będzie działo. Więc troszeczkę czarnego obstukam i zobaczmy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Przestawiłem kamerę. To już maczania pędzelka w pasteli nie będę Wam pokazywał. Trzeba jedynie o gdzieś tam tak tą najgorszy pył zetrzeć i próbujemy robić delikatnie. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Delikatnie. Tu mam troszeczkę mi upadło, mogę to wykorzystać. Troszeczkę teraz zielonej. I tak ciapiemy, powolutku ciapiemy.
O, tu teraz mi zielony wchodzi ładnie. Wiecie, to ma być taka imitacja takiego zmęczonego troszeczkę betonu z zaciekami, troszeczkę takiego z takimi mikro glonami, coś w tym rodzaju. No i teraz już mi się robi troszeczkę za ciemno, pasowałoby to o, przemieść troszeczkę tym grubszym. Dajmy troszkę brązowego. Ciut, ciut, dosłownie. I jedziemy kawałeczek dalej. Troszkę czarnego. Robimy tak z wyczuciem, żeby ten efekt był nie taki... O, tu zobaczcie, już troszeczkę jest za dużo. Trzeba to... O, i po to jest na przykład taki pędzelek twardszy, żeby to jeszcze delikatnie zeskrobać, zanim się to weżre. Jak przesadzimy, to można oczywiście tą farbą na nowo przemalować emulsją i powtórzyć na drugi dzień na przykład cieniowanie. Teraz spróbujmy sobie zrobić jakiś zaciek. Może tym pędzelkiem malutkim. Gdzieś tu może. Delikatnie. To czasami efektu od razu nie widać, dopiero jak się rękę odstawi i zobaczy mniej więcej na całości, to wtedy widać, że coś tam się zadziało, bo naprawdę czasami te zmiany są takie delikatne, te przejścia. Ok. Teraz jeszcze tutaj ten dół musimy troszkę tak ścieniować całość. Tu by pasował jakiś Zaciek. Tu już można chyba będzie ubrudzić więcej przy samych torach. No tu zresztą nie będzie widać, bo tu będzie shooter od torów. I cóż, jedziemy dalej. Można spróbować troszeczkę większym pędzelkiem takim, tylko muszę go wyczyścić. Zobaczcie, ile tu mam jeszcze. Zobaczmy tutaj, czy nie przesadzimy delikatnie. O, zobaczcie, co się dzieje. Już jest za dużo. Trzeba to szybko zmazać. Jednak ten pędzel jest za twardy w tym miejscu, albo za dużo nabrałem. Dobrze. I delikatnie zmazać. I coś takiego. I tak całe dookoła praktycznie muszę po całości muszę tutaj to zrobić. Dokładnie. Tu i wszystko to sobie muszę pocieniować. I kolejną rzeczą, którą robię, to jest cieniowanie samej powierzchni tutaj tego betonu, żeby to wyglądało taką, żeby to miało taką fakturę betonową. Już pokazuję, jak to zrobić. No i słuchajcie, teraz pokażę, jak zrobić taką strukturę betonu przetartego, którą widzicie właśnie na ekranie. Za chwilkę oddalę kamerę, to już nie będzie tak tego dobrze widać, ale spróbuję pokazać, jak to zrobić. Więc po pierwsze do tego potrzebna jest nam właśnie wyrzeźbiona taka struktura z tego styroduru, którą, tak jak wcześniej wspominałem, trzeba troszeczkę zetrzeć pilniczkiem. Może być to pilniczek taki do paznokci, żeby właśnie powstała taka delikatnie chropowata powierzchnia. I następnie rzeczą, którą robię, to jest właśnie użycie tutaj tej białej farby. Ja sobie jej troszeczkę tutaj wyjmę. Delikatnie sobie maczam. Wycieram, może więcej umoczę. Wycieram ten pędzel do sucha, żeby był suchy praktycznie i robimy coś takiego. Może za mało farby.
To jest dosyć takie czasochłonne, bo trzeba uważać, żeby nie przesadzić, bo będą smugi. Więc lepiej przetrzeć parę razy tym suchym pędzlem więcej, niż ubrudzić za bardzo farbą. Chodzi o to, żeby ta biała farba wniknęła delikatnie w te mikro szczelinki. O. No już widzę, już nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale już jest, widzę, już zaczyna łapać. Tak. Dobrze. I teraz jedna jeszcze rzecz. Ja pokażę może tak z bliska takie cieniowanie krawędzi. Zawsze to można jeszcze naprawić. Postaram się to pokazać, tylko się przełączę na bliższą jeszcze kamerę. Zobaczcie tutaj. Widzicie? To są niedoskonałości właśnie w wycięciu. I jak się tak pomarzę po tych krawędziach, zobaczcie, co się dzieje. Zaczyna nam się to robić takie jakby wypukłe. O. Robi się to takie bardziej betonowe. I tak całą można dookoła. Tylko że tą czynność wykonuję dopiero jak już tutaj właśnie sobie wszystko wycieniuję, to dopiero na końcu fajnie właśnie widać zaznaczone te krawędzie takie betonowe. O, coś takiego. Oczywiście, jeżeli efekt będzie niezadowalający, zawsze można to skorygować, poprawić bądź bardziej przyciemnić. Tak mówię, to jest takie pierwsze podejście, w sensie, że jak usypę tutaj właśnie szuter, poustawiam więcej rzeczy, więcej wystroju, to będę wiedział, czy to jest za mało przyciemnione, czy za dużo i wtedy jeszcze będę oczywiście korygował. Także tak wygląda właśnie patynowanie przeze mnie tego peronu i za chwilkę pokażę, jak cieniujemy góry. No jeśli chodzi o góry, to robimy tak samo jak z betonem, czyli paleta moja, troszeczkę farby, wycieramy i zobaczcie, lecimy po samych krawędziach.
Delikatnie, cierpliwie, nie za mocno, a zacznie wychodzić nam. Powolutku zacznie wyłazić. Wyłazić zaczną takie białe krawędzie. Można jeszcze tak samo zrobić z czarnym kolorem. Można troszeczkę ten beton jeszcze przybrudzić, ale to wedle już uznania. I tak mówię, delikatnie, lepiej kilka warstw nałożyć tego cienia, niż potem to zamalowywać. Powolutku. Jak chcemy bardziej widoczne krawędzie, to troszeczkę więcej tej farby, bardziej mokre. Zobaczcie, już coś zaczyna to przypominać. Może wyłączę oświetlenie. Jedno i drugie będzie bardziej widać różnicę. Zobaczcie, tu jest niepomalowane, a tu jest pomalowane. Więc jedziemy dalej. Ja sobie w tym celu nabiorę troszeczkę farby, bo mi się już tutaj skończyła. Tu poprawimy, bo wydaje mi się troszkę za mało. Zobaczcie, jak się fajnie wydobywa tekstura. Bardzo fajnie się, naprawdę bardzo fajnie się na tym styrodurze takie eksperymenty robi. Ten styrodur po pomalowaniu właśnie bardzo fajnie poddaje się właśnie też pastelom. Bardzo fajnie się to patynuje. Można robić takie mgiełki niemalże. No i zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie? I kolejny kawałeczek. Ostatni tym razem sobie już zrobimy. Resztę sobie zostawię na potem. Czasami jak nam wyjdzie brzydko, to albo to potem możemy z powrotem przycieniować szarą farbą w drugą stronę, czyli suchy pędzel, szara farba i można zniwelować ten biały kolor.
Tak mówię, wedle uznania można dodać tutaj jeszcze inne kolory, można dodać troszkę czarnego, można dodać różnych odcieni zieleni. Ja będę to robił dopiero później, jak już będę wiedział, gdzie będę sadził dokładnie tutaj krzaczki, drzewka, to wtedy sobie gdzieś tutaj jeszcze podmaluję takimi odcieniami zielonymi, coś ala takie właśnie porosty i inne takie detale. Także zobaczcie, jak to ożyło. Prawie jak żywe. Jeszcze troszkę oczywiście brakuje, ale to jest kwestia dopracowania. Więc myślę, że wyszło fajnie. Jeszcze oddalimy kamerę. Proszę bardzo, nie ma praktycznie różnicy pomiędzy starą skałą a nową. Tak jak wspominałem wcześniej, tutaj jeszcze umieszczę jakieś zarośla delikatne i będzie bardzo fajnie to wyglądało. Jeszcze może pokażę, mamy chwilkę, to jeszcze pokażę, jak te domki patynuję. Może na tym przykładzie sobie zrobimy szybciutko eksperyment, posprzątam sobie potem. Więc oczywiście czarna farbka, czarna pastela, przepraszam, obstukać i delikatnie tu, gdzie chcemy, żeby naprawdę delikatnie, o, już jest za dużo, ściągamy nadmiar od razu. Jest za dużo, aha, bo wziąłem nie ten pędzelek, no widzicie? Przed kamerą się to troszeczkę inaczej robi, bo jednak tu się chce pokazać dokładniej i przez to się popełnia troszkę błędów. Troszkę zielonego. Troszkę się to kurzy, ale to nic. O, tutaj przy wejściu też zrobimy tutaj za dużo, za dużo.
To by pasowało zrobić jakiś zaciek od tego daszku. Tu delikatnie coś tu może. Tu nad samym daszkiem coś. Jak mówię, no po troszeczku, tak do smaku, jak to się mówi, żeby nie przedobrzyć. Tu nam się jakaś zrobiła plama. Nie wiem od czego. O. Można twardszym troszeczkę przetrzeć. I lecimy dalej. Generalnie mięciutkim pędzelkiem metoda wklepywania, bo ta farba, ta emulsja, czy też akryl, ona od razu brudzi, także to delikatnie naprawdę trzeba robić. No i tam mówię, miks kolorków, czasami brązowy. Tu przy ziemi to prawie zawsze są budynki takie przyciemnione lekko. Troszkę zielonego. I w jedną stronę się starać ściągać tą pastelę, żeby nam się nie rozmazywała. O, coś takiego. No i to już troszeczkę inaczej wygląda. Tak jak mówię, tutaj można sobie dorobić jeszcze gdzieś tutaj jakieś z tabliczki niech poleci. Powiedzmy jakaś rdza. Delikatnie. Delikatnie. Do smaku. Tu może jeszcze. Tu spróbujmy. Tu niech leci. Żeby nie przesadzić, tak jak mówię, zawsze można dorobić. Tutaj na przykład z lampy to samo. Tu prawie do samego dołu można śmiało zostawić ślad. O.
Jeszcze poprawimy, bo ten ślad się nie trzyma tej rurki zardzewiałej od lampy. Nie wiem, czy troszeczkę nie przesadziłem, ale to zetrzemy troszeczkę. O! I coś takiego myślę, że już jest fajne. I tak mniej więcej potem ten budynek zostawię postawiony i już jakoś to się komponuje. Może zróbmy sobie próbę tutaj na naszej rampie. Przestawimy sobie tutaj. O, i już całkiem, całkiem to wygląda. Dojdzie trawa, dojdzie szuter, dojdą lampy, oświetlenie. Więc myślę, że mogłoby to tak wyglądać. Przybliżymy sobie jeszcze troszeczkę. Oczywiście jak ten budynek postawię, to pasowałoby zrobić także zacieki jakieś tutaj gdzieś na tym betonie, ale tak jak mówię, jak już będę wiedział, w którym miejscu dokładnie gdzie co będzie stało, to będę mógł popracować nad detalami. Dobrze, to myślę, że to by było tyle w tym odcinku. To na razie, trzymajcie się, cześć.